Jesteśmy w Toruniu u Waldka Dąbrowskiego, e, mojego przyjaciela, który prowadzi ośrodek Mateusz od wielu, wielu lat. E, Waldek, e, przed chwilą siedzieliśmy przy kawie, przy herbacie, bo ja nie piję kawy. E, rozmawialiśmy o pewnym zdarzeniu, które wydarzyło się w Grudziądzu, bo ty jeździsz do, też między innymi do zakładu karnego w Grudziądzu. To jest więzienie dla kobiet. Waldek, opowiedz tę historię naszym widzom.
E, no tak, <clears throat> zdarzyła się sytuacja, że trafiła do mnie dziewczyna, e, która miała zszywany łuk brwiowy w zakładzie karnym w Grudziądzu i ten łuk brwiowy po prostu był fatalnie zrobiony, półtora centymetra nad linią brwi. No, wyglądało to strasznie i uważam, że ktoś po prostu tą kobietę oszpecił.
E, Możesz pokazać stronę internetową, bo Waldek ma swoją stronę na Facebooku, Ośrodek Readaptacji Mateusz w Toruniu. Mamy prośbę, polubcie, e, włączcie się w taką działalność, jeżeli możecie, jeżeli wam, jeżeli chcecie to robić, jeżeli chcecie pomagać. A, a Waldek dzisiaj robi za misia, bo ja lubię z Waldkiem sobie zrobić zdjęcie. Od czasu do czasu przyjeżdżam do Torunia. Ściana Waldka, bo Waldek był też i jest e, toruńskim aniołem, a resztę to sobie zobaczycie na stronie. Pozdrawiamy wszystkich. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy serdecznie.